Rozdział pod tytułem Skutki nawrócenia. Ten oto mój syn był martwy, a jednak ożył. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 15, werset 24, część A. W drugiej Księdze Królewskiej możemy przeczytać ciekawą historię. Wielki mąż Boży, prorok Elizeusz, umarł i został złożony w grobie. Następnego roku kraj najechały łupieskie hordy Moabu. Chowano akurat jakiegoś człowieka. Jedną z hord zauważono właśnie w trakcie pogrzebu. Wtedy żałobnicy rzucili martwego do grobu Elizeusza, a gdy ciało potoczyło się i dotknęło kości proroka, umarły ożył i stanął na nogi. Druga Księga Królewska, rozdział 13, werset 20 do 21. Co za historia! To także historia moja i wielu innych. W wyniku przekleństwa grzechu byliśmy martwi, ale potem, gdy nawiązaliśmy relację z Bożym prorokiem Jezusem, zostaliśmy dotknięci Jego śmiercią i dzięki temu zostaliśmy ożywieni. Bóg mówi: ten mój syn był martwy, a teraz ożył. Taka przemiana następuje po nawróceniu. Rozpoznanie swojego położenia. Ojciec z naszej przypowieści jest bardzo miłosiernym człowiekiem. Z jego ust nie pada żadne słowo wyrzutu, gdy wraca jego zbuntowany syn. Całą swoją postawą pokazuje miłość, litość i miłosierdzie. Ta dobroć nie jest jednak sentymentalną ckliwością. Dowodem na to jest nasz tekst. Zanim wszyscy zasiedli do uczty, ojciec pokazał okrutną rzeczywistość, w jakiej żył syn. Ten oto mój syn był martwy. Syn zadrżał, zwiesił głowę. Wszyscy goście utkwili w nim wzrok, czekając, że może wstanie i sprostuje. Nie, tato. Przecież aż tak źle nie było. Może trochę zbłądziłem, zszedłem z właściwej drogi, ale żebym był martwy? Nie, tato. Lecz syn nic nie powiedział. Sądzę, że zgodził się ze słowami ojca. Tak właśnie było, wyszeptał. Byłem martwy, nie tylko wtedy, gdy pasłem świnie, ale wówczas, gdy pełen pychy opuszczałem rodzinny dom.
Cielesny człowiek pozostaje martwy nawet wtedy, gdy prowadzi aktywne światowe życie. Jest martwy przed Bogiem. Jest ślepy, nie widzi ani Bożej świętości, ani miłości Jezusa i nie dostrzega, w jakim stanie sam się znajduje. Jest głuchy, nie słyszy, choć dobry pasterz tysiące razy woła go i oferuje mu swoją łaskę. Jest nieczuły, jego serce pozostaje nieporuszone, choć Bóg wielokrotnie go upomina. Niektórzy może powiedzą, że to przesada, tak źle ze mną nie jest. Masz rację, nie jest źle, jest dużo gorzej. Martwy jest nie tylko nienawrócony, nieodrodzony człowiek, lecz jego możliwości życiowe, jego potencjał też jest martwy. Umarłe ciało przynajmniej milczy i się nie rusza, a duchowo umarły dokonuje dzieł śmierci. Biblia nazywa go umarłym w grzechach. List świętego Pawła do Kolosan, rozdział 2, werset 13. Paweł opisuje takich ludzi w liście do Galacjan. Wiadomo, co się bierze z ciała. Nierząd, nieczystość, rozpusta, oddawanie czci bożyszczom, wróżbiarstwo, wrogość, kłótliwość, zazdrość, porywczość, zaczepność, krnąbrność, brak troski o jedność, zawiść, chęć mordu, pijaństwo, rozpasanie i tym podobne. List świętego Pawła do Galacjan, rozdział 5, werset 19 do 21. A jednak nienawrócony człowiek uważa, że nie jest z nim tak źle. Nawrócenie oznacza, że przyznajemy Bogu rację, że nasz stan jest stanem śmierci i zaczynamy odczuwać strach przed dziełami ciemności. Nowe stworzenie. A jednak ożył. Trudno wyobrazić sobie bardziej radykalną przemianę, jaka zachodzi podczas nawrócenia. Paweł mówi: tak więc kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Drugi list świętego Pawła do Koryntian, rozdział 5, werset 17. Z nawróceniem jest tak, jak ze stworzeniem świata. Wokół panowała ciemność, gdy nagle odezwał się głos Boga. Niech się stanie światło. I stało się światło. Księga Rodzaju, rozdział 1, werset 3. Paweł zauważa to podobieństwo w drugim liście do Koryntian, rozdział 4, werset 6, gdy pisze: bo Bóg, który rozkazał, by w ciemności zabłysło światło, rozpromienił nim nasze serca.
Teologowie spierają się o właściwe pojmowanie historii stwarzania świata, zamiast zwrócić uwagę na ważniejszy aspekt, czyli na zawartą w Księdze Rodzaju pochwałę Stwórcy, tego, który słowem powoduje rzeczy do istnienia. Ta historia stworzenia powtarza się podczas każdego nawrócenia, gdyż zawsze na końcu usłyszymy: ożył. Jak to się stało? Przypowieść o synu marnotrawnym jest pełna dziwnych okoliczności. Pozwól, że zwrócę uwagę na jedną z nich. Dość szczegółowo zostaliśmy poinformowani o życiu zbuntowanego syna, o tym, jak odszedł z domu, jak potem opamiętał się i nawrócił. Cały czas obserwowaliśmy jego aktywność, a na końcu czytamy, że został ożywiony. Koniec aktywności. Pojawia się bierność. Coś się z nim stało. Jak to więc jest z tym nawróceniem? Czy to ja coś czynię? Czy też ze mną coś się dzieje? Każdy, kto się nawrócił, odpowie z pewnością. Coś dzieje się ze mną. Słowo Boże staje się we mnie ziarnem nowego narodzenia. Ojciec przyciąga mnie do Syna, a Syn do Ojca. Bóg skierował do mojego serca jasny snop światła, abym ujrzał swoją beznadziejną sytuację, ale równocześnie dostrzegł Jego ratujące ramię. To On zesłał mi opamiętanie i wiarę. Prawdziwe nawrócenie jest tak potężne, że może być jedynie Bożym dziełem. A ponieważ Bóg chce dokończyć w tobie swoje dzieło, nie opieraj się dłużej i poddaj Mu się. Będziesz mógł wówczas zaśpiewać wraz z innymi dziećmi Bożymi. Doświadczyłem przebaczenia, którego nie byłem wart. To cud, którego moje dumne serce nie oczekiwało. Radość jest w sercu mym. Cieszę się i chlubię się miłosierdziem. Jak to się stało? Jak to możliwe? To tylko łaska i więcej nic.